Cześć! Chciałbym dzisiaj Was zaprosić do europejskiej stolicy. Europejskiej stolicy Nordic Walkingu, czyli do Barlinka.
Barlinek. Miasto w północno-zachodniej Polsce, w województwie zachodniopomorskim, w powiecie myśliborskim, siedziba gminy miejsko-wiejskiej Barlinek, najludniejsze miasto powiatu myśliborskiego. Z miastem graniczy Barliniecki Park Krajobrazowy. Przed 1945 roku miało niemiecką nazwę Berlinchen. W okresie wczesnego średniowiecza na terenach obecnie istniejącego Barlinka umiejscowiona była puszcza rozdzielająca ziemię Polan od Pomorzan. W połowie X wieku obszary te weszły w skład monarchii wczesnopiastowskiej. Później jednak ziemie te zostały utracone przez państwo polskie. Miasto założyli Brandenburczycy, margrabiowie Otto V i Albrecht III. Barlinek założono jako gród obronny aktem lokacyjnym z dnia 25 stycznia 1278 roku. W połowie XIV wieku Barlinek otrzymał mury obronne z dwoma bramami, myśliborską i młyńską. Na przestrzeni wieków miasto kilkakrotnie zostało zniszczone w wyniku licznych klęsk żywiołowych jak zarazy i pożary. Siedmiokrotnie płonęło. W latach 1402-1454 miasto należało do państwa krzyżackiego. Rządzący wówczas Luksemburczycy sprzedali bowiem włości, w skład których wchodził Barlinek, rycerzom zakonnikom. Władcy brandenburscy, dynastia Hohenzollernów, odkupili jednak gród. Od tego czasu miasto nieprzerwanie pozostawało pod władzą dynastii Hohenzollernów aż do 1918 roku, później wchodząc w skład Prus, a następnie Niemiec. W drugiej połowie XIX wieku sytuacja gospodarcza miasta zaczęła się poprawiać. Barlinek stał się wówczas znacznym ośrodkiem handlowo-gospodarczym. Rozwinęły swoją produkcję garbarnia, fabryka pługów. W 1898 roku Barlinek uzyskał połączenie kolejowe z Choszcznem i Myśliborzem. Linia kolejowa stanowiła dodatkowy impuls gospodarczy dla mieszkańców miasta. W tym samym czasie w mieście rozwinęła się również żydowska gmina wyznaniowa. Posiadała ona 130 osób. Okres dwudziestolecia międzywojennego i wybuch II wojny światowej nie wprowadził w życie codzienne zamieszkujących Barlinek żadnych większych zmian.
Sytuacja diametralnie zmieniła się zimą 1945 roku. 31 stycznia miasto zostało wówczas zdobyte przez oddziały radzieckie 12 Korpus Pancerny Armii Czerwonej. W wyniku walk oraz umyślnych podpaleń zniszczeniu uległo wówczas ponad 50% zabudowy. Po zakończeniu wojny miasto znalazło się w granicach Polski. Miejscową ludność, która pozostała w mieście, przesiedlono za Odrę, a do Barlinka sprowadzono polskich osadników. W rezultacie częściowej powojennej odbudowy Barlinek stał się przemysłowym miasteczkiem Pomorza Zachodniego. Spacerując po Barlinku warto zobaczyć fragmenty murów obronnych z XIV i z XV wieku. Do dziś przetrwało około 480 metrów muru. Kościół Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny z XIII i XIV wieku, przebudowany w XIX wieku. Domy mieszczańskie z XIX wieku. Rynek miejski z gęsiarką, fontanną wykonaną w 1912 roku, przedstawiającą dziewczynkę atakowaną przez gęsiora, dzieło Ackermana. Kościół Świętego Bonifacego z 1923 roku, młyn papiernia, była fabryka papieru czerpalnego, obecnie muzeum i siedziba Stowarzyszenia na Rzecz Ochrony Dziedzictwa Młyn Papiernia. Plażę miejską wybudowaną w 1927 roku nad Jeziorem Barlinieckim w unikalnym na Pomorzu stylu alpejskim. Szkołę podstawową nr 1 w Barlinku imienia Tadeusza Kościuszki, która została wybudowana jako klasztor. Podczas II wojny światowej była szpitalem wojskowym. Parafialną cerkiew prawosławną Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny, która została wzniesiona jako kościół ewangelicki w XIX wieku. Halę sportową, jedną z pierwszych w Niemczech, wzniesioną w początku XX wieku. Pałacyk Cebulowy, przedwojenna willa położona nad jeziorem Barlinieckim, później mieściła się w niej szkoła i komenda hufca ZHP Barlinek. Każdego roku podczas Dni Barlinka miasto opanowuje prawdziwie magiczna atmosfera, gdy paproć zakwitnie swoim wyjątkowym kwiatem, niczym na królewskim dworze odbywa się tutaj koronacja królowej Puszczy Barlinieckiej. To ona sprawuje pieczę nad przyrodniczymi skarbami okolic Barlinka. Baśniowa oprawa koronacji wywodzi się z opowieści autorstwa znakomitej barlinieckiej pisarki Romany Kaszczyc pod tytułem Baśń o królowej Puszczy Barlinieckiej. Wybrane dziewczyny przez rok pełnią obowiązki ambasadorek, które promują Barlinek w Polsce i w Europie.
Dlaczego warto odwiedzić Barlinek?
Barlinek warto odwiedzić, dlatego że to jest jedyne miejsce na świecie, gdzie na przykład urodził się najsłynniejszy, największy mistrz szachowy. I nie chodzi o to, że miał najwięcej wzrostu, tylko dlatego, że 27 lat bez przerwy piastował tytuł mistrza świata i do tej pory nikt mu tego nie odebrał. I on właśnie tutaj na ulicy Chmielnej 7 urodził się dawno temu w okresie międzywojennym w naszym mieście. Mamy w muzeum fajny salonik dotyczący tego wielkiego człowieka. To był też filozof matematyk, który polemizował z Einsteinem na przykład. Poza tym no, cała historia, on był potem obywatelem świata, jego grób jest w Nowym Jorku, ale to jest tylko fragment tajemnic, który warto odkryć w Barlinku, bo Barlinek to też miasto królewskie nie tylko dlatego, że szachy, ale też dlatego, że tutaj koronuje się królową Puszczy Barlineckiej. W oparciu o piękną baśń napisaną przez Romanę Kaszczyc. W tym roku w czerwcu koronowaliśmy już 21. królową. Oprócz tego oczywiście Barlinek to miejsce w Polsce jedno z najbardziej zalesionych, w których znajdują się piękne jary, o których można się dowiedzieć wiele tajemniczych legend i historii z książek, które zostały na ten temat wydanych. Oczywiście mamy Mazury, mamy mnóstwo jezior, w samym mieście są aż 4. Troszkę mniejsze jak na Mazurach, ale nasze największe jezioro ma 4 wyspy, 270 hektarów. I oprócz tego różne oferty kulturalne, trochę zabytków, przepiękna przyroda, fantastyczni ludzie. Po prostu trzeba tu przyjechać i sprawdzić.
Dziękuję.
Z ciekawostek warto wspomnieć o legendzie o topielicy z jeziora Barlineckiego, opowiadającej tragiczną historię pięknej kobiety wygnanej z miasta Barlinka z niemowlęciem. Jednak całą legendę najlepiej poznać na miejscu w Barlinku.